Witajcie w Clean My Room. Muszę posprzątać swój pokój, bo lubię, kiedy jest przed wyjazdem posprzątane i właśnie chcę to trochę ogarnąć dzisiaj i nie jest aż tak duży syf. Nie wiem, dla niektórych może być on bardzo, bardzo duży, ale znając moje możliwości, które kiedyś były, jest dobrze, ale już na pograniczu dobrze. Chcę wytrzeć kurze, podkurzać, pościelić łóżko, bo pościel niedawno zmieniałam, ogarnąć łóżko, a też mówiłam, ogarnąć biurko. Resztę let's go. Czyli tak, robimy listę. Pierwsza rzecz, że wszystko ogarnąć, te ciuchy na podłodze, te rzeczy, które mam na szafie, to są spinki, opaski, wszystko tam jest, bo zawsze odkładam. Umyć pędzle i ogarnąć tą szufladę jedną, potem pościerać kurze, ogarnąć biurko, wytrzeć kurze, podkurzać i umyć podłogi. Taki mam plan, jak chodzi o sprzątanie pokoju. Najpierw ogarniemy te ciuchy, które są tutaj na podłodze, ponieważ w sumie to są ciuchy, kiedy wiecie, szybko się szykuję, szybko coś muszę zrobić i po prostu ubieram i po prostu wrzucam to, bo wiem, że teraz nie mam na to czasu, żeby posprzątać. I potem się kończy tak, że mam kilka kupek tego wszystkiego. Powiem wam, że nie lubię tej rzeczy u mnie, że tak robię, ale walczę z tym, żeby tak nie robić. I ja mam w planach te takie czyste, brudne w sumie, czysto brudne rzeczy na tym krześle tu kłaść, ponieważ czemu nie, to ja mieszkam w tym pokoju, a nie ktoś obcy, więc ja mogę tu też mieć swoje ciuchy na wierzchu. Proszę, macie tu widok, kadr na... no, część.
Te perfumy Daisy mam zamiar sprzedać. Używałam raz, psiknęłam, stwierdziłam, że możecie pisać na IG, w komentarzach. Śmiało pisać, cena do ustalenia. Ja chcę tu tylko trochę poprawić. Tak się prezentuje moja szuflada pełno kosmetyków i w ogóle. Są gumki, które w ogóle spadły stąd. Ja właśnie tak, o tak u mnie to wygląda i tak kładę, wiecie. Tak, no więc to położę. Zaloty pewnie czyszczę, o pędzle czyszczę. Czy jeszcze jakieś? Nie, te trzy to są te, które używam w sumie. I potem będziemy tu ogarniać. Wiecie co, to jest wręcz niemożliwe. Za każdym razem, kiedy chcę dla was nagrać filmik, sąsiadka coś robi. I zawsze jest głośno. Zawsze, za każdym razem. Ostatnio w filmiku brak motywacji też słychać, o, woda. Też słychać odgłosy czegoś tam, nie wiem. Strasznie mnie to trochę wkurza mocno, ponieważ ja tu chcę, żebyście mieli tak ładnie, clean i w ogóle. Staram się, a po prostu te dźwięki wiem, że przeszkadzają. Muszę też głośniej do was mówić. Regeneracja szumu tutaj wtedy nie działa w aplikacji, więc jakby Nie wiem, czuję się jak w niebie, ponieważ... Czekajcie. Wiecie. No tak bywa. Wyciągam wszystkie rzeczy. Czy używam, czy nie, wyciągam je. Chcę wytrzeć, na podłogę to robimy, dlatego specjalnie robię to w tej kolejności, niż jakbym już odkurzała i wszystko, już miała wszystko z głowy, bo zawsze kładę wszystko na podłogę, jak sprzątam. Zapewne zauważyliście w różnych moich filmikach, czy na przykład Cleaning with me, no mój room, właśnie wtedy, kiedy sprzątałam, no to wtedy to bez porównania, powiem wam, bez porównania, to teraz jest czysto, tak jak było wcześniej tamto, teraz jest czysto, ale jednak sam fakt, no, że ja taki jak zawsze wrzucam wszystko na podłogę. Są maseczki w ogóle, mam taki dział maseczkowaty i będę musiała kiedyś to zrobić, chcę kiedyś to wykorzystać, bo to już zaraz chyba się przeterminuje. Nie, jeszcze się nie przeterminowało, ale za niedługo może się przeterminować, bo to jest do tego roku, ale do października. Do października tego roku, więc zrobię. I dostałam na Mikołajki od Julki. I jak to oglądasz, to pozdrawiam. W ogóle była taka historia w naszej Mikołajki klasowe, że pod rząd miałam Julkę. W pierwszej klasie miałam Julkę i ona miała mnie. I w drugiej klasie ja miałam ją, a ona miała mnie. I to było pod rząd i to było mega takie fajne. To było ogólnie, to było takie... Nie no, ja mam jakieś déjà vu. No ale nie, nie miałyśmy déjà vu. To było naprawdę. Bo my nie, po prostu my nie uwierzyłyśmy, że naprawdę ja mam ją, ona ma mnie, ale tak. I mega się cieszę z tego, bo bardzo ją lubię. Więc no. Wycieramy kurze. W sumie powinnam wam to pokazywać, a nie wy patrzycie na mnie, lol. Patrzcie sobie tutaj. O! <gasps> Ale ładnie! Nie, że zawsze tak jest. <laughs> Lol. Ugh. Dobra, nie zwracajcie na mnie uwagi. Oj! Chciałam umyć i takie brudne się zrobiło. Ja mam takie dwa pudełka. To jest z Ikei pudełko, to jest pudełko po czymś. Nie wiem. Po czymś po prostu jest to pudełko. Więc układam. Zaraz was ustawię ładnie.
10, a już ogarnęłam swój pokój, mega, mega się cieszę, ponieważ bardzo mnie to biło. Ja przez cały tydzień nazbierałam ten cały bałagan i naprawdę się bardzo cieszę. Boże, wiecie, jak pada? Pada strasznie, więc to jest idealny dzionek taki chillowania, dosłownie chill. Niby porządek w pokoju to nie takie ważne, bla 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 bla, że może być czysto, może być bałagan, ale nie, to w ogóle mi się ogólnie teraz jestem tak produktywna, mam ochotę tak porobić jakieś rzeczy, przez to, że posprzątałam w pokoju, że w końcu jest tu ogarnięte, w końcu zrobiłam to, co w sumie długo się zbierałam, więc naprawdę to daje takiego kopniaka w pupę, więc bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę i mam nadzieję, że wy też dostaliście motywację, bo to dla mnie była bardzo duża motywacja, że w sumie wam nagrywam, więc robię to dla was i też dla mnie i w sumie to są dwie korzyści, więc bardzo fajnie. Strasznie pada. Strasznie. Cały tydzień w ogóle ma tak lać, ale no, pada. Mam nadzieję, jak wam się podobał taki filmik, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, piszcie, czy wy też tak macie z tą głową, że jak wy posprzątacie już pokój, to inaczej w ogóle myślicie, inaczej się wam żyje. Buziaczki, pa!